Dzień dobry, DK06. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie odpowiedzi na nie. Najpierw przekaz chwili od duszy, potem odpowiedzi na Twoje pytania. To jest przekaz chwili dla Ciebie. Pioruny. Jesteś na linii, gdzie uderzają pioruny. To nie są przyjemne sytuacje. Nie jest to fajny stan, ale to jest taki przymus rzeczywistości Twojej duszy do zmian. Jeżeli człowiek po dobroci nie chce się ruszyć, no to potem dusza nie ma sił, innego sposobu, by zadziałać inaczej niż poprzez takie pioruny. Sprawiają one ból, ale wypalają te korzenie, które trzymają cię w danym miejscu i zmuszają do zmian, by zejść z linii tego strzału. Jest tutaj jakaś porażka. Są jakieś rzeczy w twoim życiu, których nie jesteś w stanie pokonać, zmienić, jakieś drogi życia, które nie są dla ciebie. Ty chcesz wejść na jakiś szczyt, coś osiągnąć, ale ten szczyt nie jest dla ciebie. Nie masz ciszy, nie masz spokoju, nie masz możliwości, by zająć się swoją pasją, by się rozwijać, by korzystać z potencjału duszy. Ty w tym stanie nie korzystasz. Zerwana umowa, przerwane działanie, zobowiązanie, praca, obietnica, coś zerwane tutaj zostaje. Ty nie masz wiedzy, możliwości, by przeciwstawić się temu. Jest pokazana Twoja praca, dużo pracy, ciężkiej pracy. Są cele, są plany i dużo pracy, by dojść do tego. I jest mężczyzna w centrum Twojej piramidy. I ten mężczyzna patrzy się tutaj na Twoją pracę i upadek w tej pracy. Jakby ta męska energia miała negatywny wpływ mieć na Twoją pracę albo przeszkadzała Tobie w tej pracy, może wykorzystywała. No i tak, bo pojawia się od razu karta jesieni, niemocy, beznadziei. To światełko w tunelu gaśnie i ta zerwana umowa się pojawia. Jakby ten mężczyzna nie pozwalał Tobie rozwinąć się w pracy, osiągnąć Twoich celów, marzeń, szczytów, zrywa umowę, obietnicę, a Ty zamiast w życiu piękną wiosnę odczuwać, radość, szczęście, miłość, po prostu gaśniesz w takim stanie bezruchu i beznadziei.
Ale źródło się pojawia. Przepiękna karta na niebie, na szczycie twojej piramidy, źródło. Przez tego mężczyznę przemawia źródło, światło. On może być tutaj jakimś złym bohaterem w tej historii, ale jego czyny są sterowane przez wyższą instancję, piękną i świetlistą. Działania tego mężczyzny to są kłody rzucane tobie pod nogi, to są te pioruny i upadek, to są celowe działania źródła, byś zmieniła zasady gry, sposób gry, miejsce gry, bo ty usilnie nie chcesz zmienić, więc posyłane są kolejne istoty przez twoje źródło przepiękne, by siłą ciebie zmienić, by siłą ciebie przenieść, bo źródło już nie może patrzeć, jak ty obrywasz, widzisz te znaki i nie działasz, nie reagujesz, nie zmieniasz. Więc poprzez istoty z zewnątrz, symbolem jest ten mężczyzna, źródło z tobą działa. Tobie może się wydawać, że te osoby czynią tobie źle. Tak, ale celowo, bo miejsce, w którym jesteś, sposób życia, jakim żyjesz, pracujesz, to nie jest to. To nie pozwala tobie się rozwijać, działać z duszą, dlatego takie działania źródła. Ono chce dla ciebie zawsze jak najlepiej. Co masz zrobić, byś wygrała z tym mężczyzną? Popatrz, własna działalność. Własna działalność, zakładasz własną działalność, coś tworzysz, coś wytwarzasz, jesteś na swoim i wtedy ten mężczyzna z tobą nie wygrywa, bo jesteś na swoim, a ty nie chcesz iść na swoje, więc przegrywasz. Dlaczego on ma wygrać? Bo on jest królem monet, nie ty. Bo ty jesteś odwrócona. On ma zamek, ty nie. Więc on wygrywa. Czy w twoim życiu spotka ciebie coś dobrego? Tak. Ta działalność własna, pójście na własne, to jest to dobre. Ale Arka Przymierza jest odwrócona. Jeżeli ty tego nie zrobisz, nie zadziałasz, to to dobre nie przyjdzie, bo dobre może przyjść jako nagroda za podążanie ścieżką źródła. Jeżeli podążać będziesz pod prąd, no to pioruny zostaną, a ty tutaj pod nimi. To był przekaz chwili dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.